Dzień dobry, guru. Witamy w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że macie piękny dzień. Zajmiemy się wykresami Bitcoina i Ethereum. Subskrybujcie, lajkujcie i włączcie powiadomienia. W weekend mieliśmy spadki i ruch boczny. Bitcoin i Ethereum słabe, ale trzymają wsparcie. Jeśli rynek ruszy w górę, one też wystrzelą. Przyjrzymy się analizie technicznej. Teraz techniczne aspekty Bitcoina. Przechodzimy do analizy technicznej. Rynek czerwony lub płaski, sto jedenaście K B T C, cztery trzy K E T H. Dziwny weekend bez ruchu. Na wykresie miesięcznym widać, że mamy... Jesteśmy w rosnącym klinie. Widać próbę wybicia. I jesteśmy dokładnie na... Spójrz, jeśli to hossa z dwa tysiące siedemnastego, linia trendu to ostrzeżenie. To jest linia trendu, ta biała, z dwa tysiące siedemnastego roku. Więc mówimy o... Kto pamięta rynek z dwa tysiące siedemnastego, osiem lat temu, gdy cena spadła w Boże Narodzenie? dwa tysiące siedemnasty, dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Teraz, patrząc na tę linię, to hossa dwa tysiące dwudziesty czwarty dwadzieścia pięć idealnie pokrywa się z oporem. Przebiła się dwa razy, ale została odepchnięta. Ciekawe zjawisko. Stokastik jest wykupiony i rośnie. To niepokojące, bo ostatnio, gdy tak było, spadek z dwudziestu tysięcy do trzech tysięcy. Ten z sześćdziesięciu dziewięciu tysięcy do piętnastu tysięcy. Teraz jesteśmy dokładnie na tym poziomie oporu. Hmm. Zobaczmy bliżej na wykresie tygodniowym. Widać podwójny szczyt. sto dwadzieścia cztery może być szczytem Bitcoina, potem wsparcie na sto jedenaście. Ale stokastik jest wyprzedany. Ostatnio w dwa tysiące dwudziestym pierwszym osiągnęliśmy sześćdziesiąt dziewięć K, dokładny szczyt to sześćdziesiąt cztery, a najwyżej sześćdziesiąt dziewięć. Stochastyk był wykupiony, a potem powoli spadał aż do siedemnastu tysięcy. Wcześniej przy wyprzedanym stochastyku spadł do trzydziestu dwóch tysięcy, czyli o pięćdziesiąt procent. Teraz stochastyk prawie wyprzedany, spadliśmy ze stu dwudziestu czterech do stu siedmiu tysięcy. Niepokoi trochę ta główna biała linia wsparcia. Trzeba to rozważyć, by nie przesadzić z pozycjami. Tygodniowo stochastyk zresetowany, ale linia oporu niepokoi. Hmm. Widać, że klin wzrostowy na Bitcoinie się zrealizował. Jeśli się utrzyma, spadnie do osiemdziesięciu siedmiu tysięcy, czyli czterdzieści do pięćdziesięciu procent ze stu dwudziestu czterech tysięcy.
Na wykresie tygodniowym stochastyk jest wyprzedany. Dziennie odbija, widać zniżkujący klin w trakcie realizacji. Buduje presję, wybucha, ale może spaść niżej. Celem byłoby sto osiemnaście tysięcy. Ale to niepokojące, ta główna linia trendu na wykresie miesięcznym. To naprawdę coś, czym należy się martwić, bo widać, że trafiła dokładnie w hossę dwa tysiące siedemnaście, potem te dwa dotknięcia sześćdziesiąt cztery K, sześćdziesiąt dziewięć K. A gdy to się zbiega, to było dokładnie sto dwadzieścia cztery K. Byłbym ostrożny z dużymi zakupami spot czy mocnym wchodzeniem. Można handlować, ale z ciasnym stop lossem, bo to trochę niepokojący wzorzec. Poza tym na Bitcoinie zwykle kończy się rajd pięćset. Jeśli spojrzysz od halvingu w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, szczyt osiągnięto po pięćset siedemdziesięciu dziewięciu dniach. pięćset siedemdziesiąt dziewięć dni od halvingu do szczytu od kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego, uch, dwa tysiące dwudziestego. A od kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego minęło już minęło pięćset osiemnaście dni, a jeśli odmierzysz pięćset sześćdziesiąt dni, bo to miesiąc, na wykresie tygodniowym pięćset sześćdziesiąt dni, widzisz, że jesteśmy blisko szczytu. Jeśli zmierzymy, ile czasu minęło od halvingu, jesteśmy teraz, mamy teraz pięćset, czterysta dziewięćdziesiąt siedem dni z pięciuset sześćdziesięciu. Zostały więc niecałe dwa miesiące według tego. Na wykresie tygodniowym stochastyk jest wyprzedany. Na dziennym wykresie rozgrywa się klin zniżkujący stochastyka, który pokazałem, ale większy klin wzrostowy wciąż się rozwija. Już się załamało, jak ostrzegałem od stu piętnastu, spadliśmy i zaczęliśmy schodzić. Jeśli to się sprawdzi, to osiemdziesiąt siedem tysięcy. Hmm, to niepokojące, ta miesięczna linia trendu. Pokażę Ci, jak ją rysuję. Nie istnieje na kontraktach wieczystych, bo ich nie było w dwa tysiące siedemnastym. Jest tylko na spot i idealnie pasuje do szczytów z dwa tysiące dwudziestego, dwa tysiące siedemnastego i teraz dwa tysiące dwudziestego piątego. Trochę niepokojące, ale na dziennym i tygodniowym stochastyku mamy mały klin zniżkujący. Na dziennym mamy klin wzrostowy, większy trójkąt i mniejszy klin.
Zalecałbym tu ostrożność. Stosuj bardzo ciasne stop lossy i precyzyjne transakcje. Wczoraj mówiłem, bezpieczny trade na sto sześć, stop loss sto cztery, zysk na sto dwadzieścia siedem, ryzyko jeden jedenaście. Dźwignia dziesięć x dałaby dwieście dziesięć tysięcy. Pamiętajmy, że zostały tylko dwa miesiące z pięciuset sześćdziesięciu dni, a sto dwadzieścia cztery K mogło być szczytem. Ale według tego mamy jeszcze dwa miesiące. Przejdźmy do Ethereum cztery tysiące trzysta. Na wykresie miesięcznym Ethereum widać wybicie z ogromnego trójkąta symetrycznego, co jest bardzo bycze. Wolumen rośnie, co cieszy, buduje presję, buduje i wybucha. I już wybuchło. Cel tego wybicia to siedemset i osiemset. Stochastic idzie w górę, ale już wykupiony na miesięcznym. Crypto Guru Bot i Bitcoin Indicator Bot tygodniowo dają sygnał sprzedaży, a grupa kryptowalutowa Bitcoin Indicator Bot daje sygnał sprzedaży. Crypto Guru Bot daje sygnał kupna. Hmm. Szczerze, trochę znaków ostrzegawczych. Stochastic wykupiony na tygodniowym idzie w dół. Zobaczmy tygodniowe wskaźniki Guru Bota i Crypto Indicator Bota. Guru Bot wciąż na niebieskim kupnie od dwudziestu K bez sygnału sprzedaży. Bitcoin Indicator Bot dał sygnał sprzedaży kilka tygodni temu, pięć czy sześć tygodni temu, dokładnie na szczycie sto dwadzieścia cztery K. Byłbym tu bardzo ostrożny, mam rozłożone zlecenia w dół. Widać moje zlecenia spadające sto sześć, sto pięć, sto dwa. Obecnie handluję. Mój Bitcoin teraz, konto osiemset dziewięćdziesiąt jeden. Zysk z Bitcoina pięć tysięcy trzysta. Ethereum spada sześć tysięcy, minus sto, duża transakcja. Minus sto dolarów, ale to sześć tysięcy dolarów, bo prawie trzysta. Transakcja dwieście osiemdziesiąt sześć tysięcy dolarów. Kupuję Ethereum po czterdzieści dwieście. Znak Ethereum niepokoi ten Bitcoin, co pokazałem technicznie. Muszę ostrzec. Wróćmy. Zobaczmy kapitalizację kryptowalut. Łącznie trzy przecinek siedem biliona miesięcznie. Widać trójkąt wzrostowy. Jak rakieta przed startem. Cel to pięć przecinek trzy biliona. Szczyt altcoinów dwa tysiące siedemnaście osiemset miliardów, potem spadek do Dołek był chyba sto miliardów z osiemset miliardów w dwa tysiące siedemnastym do stu miliardów. Potem w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, przepraszam, wzrosło do trzech bilionów, a potem spadło do siedmiuset miliardów. A teraz wygląda na to, że znów rośnie. Opór tej linii trendu jest na poziomie około pięciu bilionów. Hm. Ogromny wolumen na altcoinach w ostatnim miesiącu. W ostatnim tygodniu mieliśmy duże wolumeny. Stochastyk rośnie. Ten trójkąt sugeruje, że altcoiny mogą mieć pompę. Jednak widać lekki klin wzrostowy. To też wygląda trochę jak klin wzrostowy. Może pójść w obie strony, ale kliny zwykle się załamują jak Bitcoin. Szczerze mówiąc, wykresy nie są najlepsze. Przejdźmy do wykresu dziennego. Na dziennym osiągnęliśmy cztery biliony, potem się cofnęło. To było maksimum cztery bilionów. Stochastyk wyprzedany, rośnie na cztery H, wyprzedany, rośnie. Wygląda, że altcoiny mają potencjał, ale te linie oporu, więc moim zdaniem to potrwa dwa miesiące. Altcoiny mogą osiągnąć pięć bilionów. Zobaczymy, jak to się rozwinie. Znowu, jestem long na Bitcoinie, Ethereum i Ton. Ethereum i Ton spadają, Bitcoin rośnie. Buduję pozycję, ale ostrożnie. Zostały dwa miesiące, a ostrzegałem o oporze i klinach wzrostowych. sto siedemdziesiąt trzy osoby online w niedzielny wieczór na czacie Guru. Możesz do nich dołączyć. Omawiają transakcje i wykresy. Premium na Telegramie tłumaczy wszystko na twój język. To międzynarodowy czat. Wszystkie linki są pod filmem. Kup bit z bonusem sześćdziesiąt k. Weex daje dwieście dolarów za rejestrację bez K Y C. Weź udział w kursach. Śledź mnie na X. Mam sto dziewięćdziesiąt pięć pięćset obserwujących. W dwa tysiące siedemnastym Bitcoin spadł z dwudziestu k do trzy k. trzy K było moim wsparciem i faktycznie spadł do trzy K w dwa tysiące dwudziestym. To było w dwa tysiące osiemnastym, siedem lat temu. Saylor wczoraj kupował więcej bitcoinów. Zobaczmy, ile kupił. Rosja ogłasza szczepionkę na raka gotową do użycia, co jest, brzmi niesamowicie. Oby to była prawda i weszła na rynek. To moje aktualizacje rynkowe dla wszystkich. Kliknij subskrypcję, daj łapkę w górę i włącz dzwonek. Będę bardzo ostrożny z dużymi inwestycjami. Czas na duże inwestycje z siedemnastu tysiącami. Teraz czas na realizację zysków, ochrona kapitału i budowanie handluj, ale z bardzo ciasnym stop lossem. Myślę, że Ethereum i altcoiny mają jeszcze potencjał, ale zbliżamy się do końca cyklu. Kliknij subskrypcję, daj łapkę w górę i włącz dzwonek. Jeśli masz pytania, napisz w komentarzach. Przeczytam je w następnym filmie. Kocham was wszystkich. W następnym filmie omówię też Teslę. Miłego dnia i do zobaczenia jutro.